Joop Jump albo Jump to zapach z dwa tysiące piątego roku. Stworzyła go Sophie Labelle, Labbé. Niestety nie, nie znam tej pani, ale wiem, że pracuje w Firmenich, bo sprawdziłem. Firmenich ma bardzo dobre składniki chemiczne, które pachną prawie tak jak naturalne. Nawet teraz poprawili, będę jeszcze kręcił Adidasy nowe, które wydali, bo koty, Coty produkuje dla Adidasa. Właściwie to Adidas podlega pod Coty, dział perfumeryjny, a Coty ma współpracę z Firmenich i mają własny dział Adidasa w Firmenich. I faktycznie te nowe Adidasy zostały poprawione, są bardziej naturalne, ale to jeszcze nagram. Skupcie się teraz na Joop Jump. Ta Sophie Labbé stworzyła kilka zapachów podobno znanych, ale bardziej dla kobiet. Męskimi jakoś nie zasłynęła. Joop Jump to aromatyczno-waniliowo-pudrowo-cytrusowo-korzenny zapach z nutą ambry. W składzie ma grejpfrut, rozmaryn, kminek, nuty serca to heliotrop, kolendra, a nuty bazy to fasola tonka, piżmo i wetyweria. To też moglibyście sobie sami przeczytać na Fragrantice. Rzeczywiście trochę nawiązuje do Joop Go, ale nie aż tak, jak ludzie piszą. Ja bym powiedział, że do Joop Go nawiązuje w czterdziestu procentach i potem zawiera w sobie jeszcze coś innego. Teraz tak, odnośnie tego Joop Jump. To musi być, muszę, musiałem dostać stare wydanie, które jeszcze nie zostało odświeżone przez Firmenich ich nowymi nutami chemicznymi, które pachną bardzo ładnie. Ten Joop czuć, że jest, widzicie, też jest Coty. Coty ma po prostu współpracę z Firmenich. Te nuty tutaj, które są zawarte, one są dość takie syntetyczne. Nie aż tak bardzo, ale mnie akurat raziły. Jak pytałem się ludzi, co sądzą o tym zapachu, to mówili, że mm, no taki przeciętny. Więc czy jest sens wydawać siedemdziesiąt złotych? Pewnie tak, jeżeli lubisz spróbować czegoś nowego, a lubisz nuty aromatyczne, waniliowe, pudrowo-cytrusowe, to jak najbardziej ci się spodoba. Jest bardzo taki grzecznościowy, nie narzucający się otoczeniu. Czuć na pewno w nim trochę grejpfrutu. Być może to jest heliotrop ten zapach. Heliotrop i fasola tonka z piżmem. Tak czy siak, no jest trochę syntetyczny, ale w tej cenie czemu by nie? Jeżeli mieliście z nim do czynienia, to napiszcie komentarz i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.